W zmodernizowanym systemie uporządkowane zostało również przypisywanie elementów bazy sił i środków do poszczególnych magazynów oraz przypisywanie elementów wyposażenia pojazdów do odpowiednich skrytek. Obsługa magazynów odbywa się lokalnie, a same magazyny nie są replikowane do nadrzędnej jednostki. Mechanizm został wprowadzony w celu umożliwienia uporządkowania elementów bazy na poziomie jednostki. Aby dodać nowy magazyn do systemu, należy w bazie sił i środków przejść do zakładki Magazyny i za pomocą funkcji dodawania magazynu utworzyć w systemie nowy magazyn, podając jego nazwę. Po zapisaniu magazyn jest widoczny w systemie. Przypisanie elementu bazy sił i środków do poszczególnych magazynów odbywa się w karcie sprzętu dostępnej po wybraniu funkcji edycji elementu bazy. Po przypisaniu elementów do poszczególnych magazynów w bazie sił i środków możemy zmienić sposób wyświetlania na grupowanie po magazynach, co spowoduje wyświetlenie wszystkich elementów bazy spiętych w drzewa magazynów. Nieco inaczej wygląda funkcjonalność skrytek. Katalog skrytek jest definiowany przez administratora głównego systemu i jest spójny na terenie całego kraju. Dlatego użytkownik systemu nie ma możliwości dodawania własnych skrytek. Jeśli takie będą potrzebne, należy zgłosić się do administratora systemu. Aby przypisać sprzęt znajdujący się na samochodzie do skrytek, należy w bazie sił i środków wybrać funkcję sprzęt na i dla każdej pozycji wybrać odpowiednią skrytkę.